W tym filmiku pokażę zjawisko dyfuzji. Dyfuzją nazywamy zjawisko samorzutnego mieszania się substancji w wyniku chaotycznego poruszania się ich drobin. Dyfuzja zachodzi najszybciej w gazach, a najwolniej w ciałach stałych. Do wykonania tego doświadczenia będą potrzebne dwie szklanki. Jedna z gorącą wodą, a druga z zimną wodą oraz dwie torebki herbaty. Jak wykonać to doświadczenie? Więc bierzemy dwie torebki herbaty i wrzucamy ich do wody gorącej oraz wody zimnej. Teraz po wrzuceniu czekamy przynajmniej trzydzieści sekund na efekty. Wniosek. Zjawisko dyfuzji przebiega znacznie szybciej w szklance z gorącą wodą. To oznacza, że w wyższej temperaturze średnie szybkości cząsteczek są większe.